Terapia inhalacyjna jest szeroko i skutecznie stosowana na całym świecie do leczenia niemal wszystkich stanów zapalnych dróg oddechowych. Istnieją leki, które pozwalają za pomocą inhalatora złagodzić napady duszności lub przypadki zadławienia bez konieczności wzywania pogotowia ratunkowego. Na chwilę obecną inhalator Mesh L D osiemset dwanaście U, wyprodukowany przez firmę LittleDoctor, łączy w sobie najlepsze właściwości zarówno kompresorowego, jak i ultradźwiękowego inhalatora pod względem funkcjonalności. Inhalator L D osiemset dwanaście U to idealne rozwiązanie, jeśli w Twojej rodzinie są dzieci w różnym wieku. Konstrukcja urządzenia i jego cicha praca umożliwiają inhalację nawet podczas snu. Ustnik jest wygodny w użyciu, jeśli dziecko może bez trudności oddychać przez usta. Maska przydaje się w przypadku inhalacji u małych dzieci lub do inhalacji przez nos. Szczelna komora inhalacyjna pozwoli ochronić drogie leki, nawet jeśli dziecko upuści lub przewróci urządzenie. Nie ma potrzeby zmuszania dziecka do trzymania urządzenia w pozycji ściśle pionowej. Tworzenie aerozolu jest zapewnione nawet przy pochyleniu urządzenia pod kątem do czterdziestu pięciu stopni. Inhalacja z użyciem L D osiemset dwanaście U nie zabiera czasu i nie odrywa od ulubionych zajęć z dzieckiem. Urządzenie zapewnia optymalnie wydajne wykorzystanie leków, dzięki zerowej objętości pozostawienia roztworu. Jeśli prowadzisz aktywny tryb życia lub podróżujesz, możesz użyć inhalatora L D osiemset dwanaście U nawet wtedy, gdy w pobliżu nie ma gniazdka elektrycznego. Urządzenie może być zasilane bateriami lub dowolnym źródłem zasilania z portem U S B. Czas pracy urządzenia na jednym zestawie baterii wynosi około osiemdziesiąt minut. By zwiększyć oszczędności, jednorazowe baterie możesz zamienić akumulatorami. Kompaktowy i lekki inhalator ultradźwiękowy L D osiemset dwanaście U mieści się w każdej torebce. W przypadku inhalacji wlej roztwór do inhalacji do przegródki na lek. Podłącz maskę lub ustnik. Naciśnij przycisk. Inhalator L D osiemset dwanaście U dostosowany do użytku z szeroką gamą leków, w tym antybiotykami, środkami antyseptycznymi i hormonalnymi, co też pozwala lekarzowi indywidualnie dobrać skuteczną terapię. W zestawie z urządzeniem otrzymujesz dwie maski w różnych rozmiarach, dwa ustniki, zestaw baterii, kabel U S B, instrukcję użytkowania, kartę gwarancyjną.